Łukasz Grądzki ze mną, cześć.
Tak, cześć, siemanko.
Przybijamy piąteczkę w takim razie.
Elegancko.
Jonatan Kujawa w zupełnie innym stroju niż wy.
Okej. No widziałem, to chyba chodzi o to, że on jest sponsorowany przez Ground Game.
Tak sądzę, że pewnie.
Coś mi się takiego obiło uszy. No spoko, nie robi to jakby na mnie to jakiegoś ciśnienia, że on się wyróżnia od nas wszystkich. Nie wiem, po prostu tak musiało być i...
Obserwowałem cię uważnie podczas ważenia, no i nie spuszczałeś z rywala wzroku.
No tak, jestem bardzo mocno skupiony na tej walce, naprawdę. Chyba na żadnej dotychczas nie byłem tak skupiony jak na tej. Mam nowy sztab trenerski, mam dodatkowych trenerów od motoryki. Dieta była naprawdę mocno, bardzo mocno pilnowana. Także myślę, że jeszcze takiego Łukasza Grądzkiego nikt nie widział, nie?
To czego się możemy spodziewać jutro, gdybyś mógł trochę zapowiedzieć, co chcesz pokazać?
No myślę, że na pewno zaskoczy wszystkich, nie? Że jutro na pewno będzie bardzo, bardzo duże, wielkie zaskoczenie. Wszyscy mówią właśnie, że dwóch stójkowiczów i w ogóle mi się wydaje, że ta walka w ogóle inaczej się potoczy w innej płaszczyźnie.
Czyli będzie parter. Jak mamy dwóch stójkowiczów, to każdy się śmieje, że pewnie to pójdzie do parteru.
Że pewnie będzie parter. No nie jest to jakąś mocną moją taktyką na to, żeby był ten parter, tak? Ale no na pewno jakieś elementy się pojawią. Chciałbym też pokazać, że jestem już jakby pełnoprawnym, przekrojowym zawodnikiem MMA, że czy to parter, czy to stójka, że się w tych płaszczyznach świetnie odnajduję.
Jak ci się podoba w Strife?
Mega, to już moja druga walka i mówię, bardzo się ucieszyłem, że Artur się odezwał, że tutaj można. Mam nadzieję, że zostanę tutaj, ja jutro na pewno wygram, także zostanę tutaj w Strife'ie i kolejne walki będę miał właśnie pod szyldem tej organizacji.
Mamy piątek 13. Ciężko było dobijać te ostatnie gramy na wadze?
Nie, właśnie dla mnie było wszystko dobrze, droga była cięższa, bo kurczę naprawdę, niby ten Lublin jest tak niedaleko od Białegostoku, a się jedzie, się jedzie, się jedzie, się jedzie, nie? Ale kilogramy mówię, bardzo mocno trzymałem dietę, czuję się mega wypoczęty, mega naładowany, także mam nadzieję, że jutro zrobię naprawdę fajny show.
Kibice przyjadą? Dużo przyjedzie kibiców?
Tak, no kibice przyjadą, przyjedzie żona z tatą, około 30 osób, nie? Jutro ma wspierać.
Słuchaj, to czekam, trzymam kciuki, no i powiedz, jak to się zakończy. Przed czasem, czy mamy na decyzję czekać?
Myślę, że to nie będzie decyzja. Dzięki jeszcze raz.
Wielkie dzięki i powodzenia.
Super, dzięki.
Dziękuję.